W poprzedniej relacji mówiliśmy o produkcie, który nas trochę zaintrygował, a mianowicie o musztardzie gruszkowej. Tutaj różnego rodzaju specjałów na Festiwalu Tkactwa i Rękodzieła Artystycznego znajdziemy sporo, ale te kulinarne zaintrygowały nas w szczególności. Przy naszym mikrofonie pan Henryk Bronowicki. Witam serdecznie. Mam nadzieję, że zdradzi nam pan kilka szczegółów. A na Festiwal Tkactwa i Rękodzieła Artystycznego to jest rękodzieło, które można spożyć i pewnie jeszcze dobrze działa na, na, na różne rzeczy, na pewno na samopoczucie i na pewno na wyobraźnię, a wędrowały do Chojnowa produkty lokalne wrzosowej krainy. To y, goście tutaj nieopodal Chojnowa. Niech pan nam zdradzi, skąd wzięły się pomysły chociażby na musztardę gruszkową, czy rzodkiewkę z kary, pigwowca do herbaty, tudzież jagody w syropie przy pozostałych wyglądają już tak nie bardzo atrakcyjnie, ale jarzębina wytrawna brzmi też bardzo ciekawie.
Panie redaktorze, pozwoli pan, że na wstępie również przywitam pana serdecznie razem z kolegą i oczywiście witam pana kolegów i koleżanki e, w studio.
A przede wszystkim wszystkich tych, którzy nas w tej chwili słuchają i mam nadzieję, że ich zaintrygujemy.
E, też, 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 tak.
Co więcej, jestem prawie że przekonany, tą gruszkową musztardą czy wytrawną jarzębiną.
Tak, tak. Witamy wszystkich serdecznie. Panie redaktorze, wspomniał pan tu o niektórych produktach, że jedne są mniej atrakcyjne, drugie są bardziej atrakcyjne.
Wszystkie są chyba atrakcyjne, ale jedne z nich są intrygujące. Proszę mi powiedzieć, skąd pomysł na musztardę gruszkową?
Ale, ale ja...
Prababcia czy pan?
Panie redaktorze, ale ja sam mówię od siebie, że są mniej atrakcyjne i bardziej atrakcyjne. Są mniej egzotyczne i bardziej egzotyczne. Ale zatrzymamy się na tych, o których pan wspomniał, które pana intrygują. Panie redaktorze, cieszę się ogromnie, że mogę to powiedzieć. To są pomysły wyłącznie mojej żony.
No to gratulujemy, że żona ma taką kulinarną tak. wyobraźnię, a jednocześnie zazdrościmy tego, co na pańskim stole się pojawia. E, proszę w takim razie zdradzić, ta nasza gruszkowa musztarda, od której się to wszystko zaczęło. Bardzo ostra, bardzo pikantna, do czego ona nam się nadaje?
Tak, tak. Panie redaktorze, gruszkowa musztarda, jak z nazwy wynika, rzeczywiście ma posmak e, gruszki. I ona znajdują, się znajduje właśnie w postaci przecieru gruszkowego z gorczycą, z miodem, octem jabłkowym i przyprawy. Więc te przyprawy nadają właśnie ten ton, który razem z gruszką przysparza przysmak do potraw mięsnych.
Podejrzewam, że podobnie będzie z wytrawną jarzębiną, która raczej też ma zastosowanie do mięs.
Oczywiście, z tym, że jarzębina już nie ma tyle przypraw. To jest jej naturalny smak i zapach. Tak jak jest w lesie, powiedzmy, zebrana, jedynie jest przemiksowana i ewentualnie dosłodzona troszeczkę.
E, pomysły żony. Wszystko wygląda bardzo atrakcyjnie, ale zatrzymajmy się na przykład przy płatkach róż. Żeby uzbierać taki słoiczek, ile trzeba tych płatków, ile krzewów trzeba, że tak powiem, e, z tej róży ogołocić, jak się przygotowuje e, właśnie taki specjał, no, który znamy najczęściej na przykład e, z pączków różanych, prawda?
Tak, oczywiście, panie redaktorze, cieszę się, że pan ma dużą wiedzę na ten temat. I wszystko to, co pan mówi, na razie się potwierdza.
To ile tych krzewów?
Panie redaktorze, ten słoiczek, który mam właśnie tutaj w ręku, jak już wcześniej wspomniałem, trzeba uzbierać, no przynajmniej tak objętościowo, tak jak ten pojemnik tutaj, który wisi.
Czyli około pięciu litrów, to umówmy się, mniej więcej.
Mówmy tak, wagowo to nie wiem ile, ale to nie jest takie ciężkie, bo to są płatki róży, ale ilościowo jest ogromna ilość.
Zdaje się, że trzeba się też trochę pokłuć, żeby potem lepiej smakowało.
Tak, róża ma właśnie to do siebie, że te kolce wystawia, ale kłuje tylko niegrzecznych ludzi.
A, no to jest również na to metoda.
A, a dobrych ludzi raczej nie, raczej nie.
Co dalej z przygotowaniem, żeby mamy już te cztery litry.
Tak, tak. Należy je oczyścić z różnych tam powiedzmy, no, meszki, jakieś tam powiedzmy inne takie owady, które zawsze się gromadzą, dokładnie. Oczywiście wypłukać, wysuszyć i później naturalnie zmiksować też z dodatkiem cukru. I tyle.
I to wszystko.
I to wszystko.
Przepis bardzo prosty, jednak mozolna praca. Natomiast, żeby dozbierać tego wszystkiego właśnie jak pigwowiec do herbaty, właśnie do herbaty rozumiem, że zamiast miodu do słodzenia, dobrze się domyślam, jeżeli chodzi o naszego pigwowca?
Tak, tak. Zamiast cukru, zamiast miodu, zamiast innych rzeczy. I zamiast cytryny.
A no proszę bardzo.
Tak. To już jest skonstruowane w ten sposób, że pigwowiec też jest oczywiście zblenderowany, yy, z dodatkiem yy, cukru i nawet yy, soku z róży. Sok z róży z dodatkiem. I w całości to jest zagotowane. Nadaje się jedna łyżeczka do herbaty, może dwie i, i już posmak jest.
Drodzy Państwo, moglibyśmy pewnie tak opowiadać tutaj godzinami o wszystkich specjałach, jakie się tutaj znajdują. Tych bardziej wydawałoby się takich kojarzonych z, ze spiżarniami, jak na przykład sok aroniowy, czy sok z truskawki, czy z czarnej porzeczki, i tych bardziej e, atrakcyjnych i takich intrygujących, jak rzodkiewka z kary na przykład, czy tak jak mówiliśmy wcześniej, jarzębina wytrawna szczaw na zupę, leczo z grzybami, o, dżem z pigwowca, a przed chwilą mówiliśmy o pigwowcu do herbaty. Są tu też skórki pomarańczowe. Długo, długo by wymieniać. Drodzy Państwo, serdecznie i gorąco Zapraszamy do Chojnowa na festiwal tkactwa i rękodzieła, e, takiego kulinarnego rękodzieła, które może intrygować, a jednocześnie no, wprowadzać w błogostan e, nasze podniebienia i zmysły. Serdecznie i gorąco dziękujemy. No i cóż, zapraszamy wszystkich tych, którzy nas w tej chwili słuchają, do tego stoiska, żeby zapoznać się z wieloma e, produktami, e, jakie tutaj mamy. E, Mam nadzieję, że można również nabyć coś takiego i zabrać do domu po to, żeby popróbować.
Panie redaktorze, oczywiście, oczywiście. Ja tutaj również szereg produktów wystawiłem do degustacji. Jest możliwość, jeżeli klientowi to zasmakuje, ma możliwość to sobie kupić. Niezależnie od tego są jeszcze leki yy, ziołowe, prawda?
Proszę, piołun, kasztan, pokrzywa, orzech, głóg, wrzos, dziurawiec, nagietek, czyli wszystko to, co znajdziemy w lesie lub gdzieś tam niedaleko domu, a jest też na przykład adzika. Nie zdradzimy? Zdradzimy. E, pikantny sos pomidorowo-warzywny. To tylko czubek góry lodowej, tego co znajdziemy przy tym stoisku, a na Festiwalu Tkactwa i Rękodzieła znajdziemy również piękną ceramikę, znajdziemy pięknie malowane szkło witrażowe, ale także użytkowe w postaci dzbanów, kielichów, e, biżuterię e, i wiele, wiele innych artystycznych rzeczy wykonanych ręcznie. E, można zobaczyć to, co da się zrobić na szydełku, ale tak jak mówiłem, długo można by opowiadać, a najlepiej przyjechać, zobaczyć, skosztować i przekonać się samemu. Serdecznie dziękujemy za to, że chociaż rąbka tajemnicy nam pan udzie- zdradził.
Panie redaktorze i kolega pana redaktora, również dziękuję za wywiad i serdecznie zapraszam na najbliższe spotkanie do Lubina właśnie następną sobotę i niedzielę, bo tam będzie też festiwal smaków na Wzgórzu Zamkowym.
I tam też można będzie popróbować tych specjałów.
Popróbować, tak.
A dzisiaj? Dzisiaj to wszystko w Chojnowie. Zapraszamy serdecznie i gorąco.
Ale to nie wszystko jeszcze dzisiaj.
Dziękujemy.
Zapraszam panów obydwóch tutaj na ucztę do mnie.
Yy, Chętnie spróbujemy adziki i ciągle, ciągle najbardziej intrygująca była ta musztarda gruszkowa.
Proszę bardzo, proszę bardzo. I wszystkich mieszkańców Chojnowa tutaj i przybyłych też zapraszam.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.